Dzień dobry, witajcie kochani w nowym vlogu. Synek mówi. Co, Piotrusiu? Przywitamy ludzi? Pomimo tego, co przeżyliśmy w ostatnim czasie, przywitamy. Yy, przeżyliśmy, ja przeżyłam potworny hejt. Yy, przeżyłam coś strasznego, powiem wam szczerze. Ale sytuacja się zaczyna klarować tak, że yy, ten hejt, to, to obrzydlistwo, ten znowu ten kolejny, znaczy kolejny, drugi obrzydliwy donos yy, na moją osobę yy, nic nie zrobi. Ja jeszcze na tym zyskam, więc nie będę o tym mówiła. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy rok szkolny. Piotrusiu, dlaczego ty mnie tak wiecznie całujesz, co? Gdzie ty przyjechałeś, powiedz? Gdzie przyjechałeś? Do szkoły przyjechałeś, tak? Słuchajcie, w tym, w tym je... Piotr nam coraz więcej gada. Słuchajcie, w tym vlogu krótkim pokażę wam trochę języka Makaton, jak ja się komunikuję z Piotrusiem. Opowiem wam, jakie zmiany u nas zajdą, a zajdą duże zmiany. To są zmiany, które planowałam już od dłuższego czasu i trzeba to wprowadzić teraz w życie. To co, zapraszam was do oglądania. Teraz zobaczcie sobie, jak Piotruś powiedział niewyraźnie, ale można zrozumieć, że przyjechał do szkoły. Piotruniu, gdzie będziesz chodził teraz od nowego roku szkolnego? Do szkoły będziesz chodził? Gdzie będziesz chodził? Piotruś, gdzie będziesz przyjeżdżał? Do szkoły? A powiesz, że do szkoły? Powiedz. Gdzie będziesz chodził? Gdzie jutro przyjedziesz? Do szkoły, tak. I gdzie będziesz chodził w, w, w tygodniu? Do szkoły? Gdzie będziesz chodził? Gdzie przyjedziesz, synu? Do szkoły? Gdzie przyjedziesz? Gdzie będziesz chodził, synku? Do szkoły, tak? Tak, zrób tak, do szkoły będę chodził. Słuchajcie, mam, mamy kolejny dzień. Ja jestem pod pro, ym, budynkiem urzędu, ale bardziej mia- Urzędu Miasta, ale bardziej mnie interesuje budynek prokuratury. Tak, byłam dzisiaj w prokuraturze. Ym, jakie miasto? Zostawię to dla siebie, chociaż wszyscy ci, którzy będą wiedzieli, to już się zorientują, jakie miasto. Słuchajcie, yy, co się stało? Dlaczego byłam w prokuraturze? A dlatego, że yy, padłam ofiarą obrzydliwego stalkingu, nękania mnie internetowego, mnie i mojego syna. Ktoś, jakiś potwór założył okropną stronę na pewnym portalu społecznościowym, bardzo znanym zresztą, z którego korzysta miliony ludzi. I na tej stronie zrobiono ze mnie oszusta, złodzieja, że ja żyję ze zbiórek, które prowadzę na syna.
Tak, takie rzeczy, że wykorzystuje dziecko do swoich celów. Całą dokumentację mam tutaj, którą złożę do prokuratury, bo jutro mam się wstawić rano akurat następnego dnia. I yy, ta osoba, ten potwór, który to zrobił, nie dość, że oczernił mnie strasznie na tej stronie, która została zresztą skasowana, to jeszcze wysłał obrzydliwy donos do szkoły mojego syna, Piotrusia, do urzędów typu M O P S, typu, ja nawet nie, nie mam pojęcia gdzie, bo to wszystko też było po, po, podane na tej obrzydliwej stronie, co ta osoba zrobi. Potworze, który to zrobił. Szkoła się wstawia za mną, bo szkoła mówi raz jasno, klarownie i wyraźnie: Pani Anno, Piotr jest zaopiekowany, Piotr jest zadbany, więc my do, do was nic nie mamy. Potworze, który to zrobiłeś. Spotkamy się tam, gdzie będzie twoje miejsce. Będziesz się tłumaczył, tłumaczyła, przepraszała. Potworze, który to zrobiłeś. Jestem Ania. Jestem, jestem mamą autystycznego Piotrusia. Nie pozwolę sobie się niszczyć, nie pozwolę sobie się nękać es em esami, groźbami, mailami, obrzydliwą stroną, pomówieniami. Potworze, pożałujesz tego, co zrobiłeś. Ja, ja nie jestem mściwa, nie jestem, nie, nie rzucam tutaj żadnych groźb, gróźb, ale prawda wyjdzie na jaw, potworze. No, słuchajcie, no to to jest jedno, jedno z wejść w tym vlogu. Ja czekam na męża i na Piotrusia, bo oni akurat jadą ze szkoły i będziemy dalej żyć. Zostańcie z nami. Drodzy, mamy kolejny dzień, mamy kolejny dzień, słuchajcie. Wracam teraz z Piotrusiem na pokładzie, Piotruś jest z tyłu. Słuchajcie, byłam w prokuraturze, prokuratura przyjęła sprawę. Na tę chwilę będę milczała na ten temat, więcej nic nie powiem, po prostu sprawa napędzi, nabierze strasznego rozpędu. Drodzy, mamy kolejny dzień, kolejny dzień z vloga, w którym nie mówię o autyzmie, a o tym, co mnie spotkało. Właśnie wychodzę z prokuratury. Tym razem dostarczyłam coś, do czego doszłam do prokuratury, żeby dołączyć do sprawy kolejne, kolejne donosy obrzydliwe, kolejne oczerniające mnie informacje.
I co? I teraz czekam na rozwój sytuacji, ale jeszcze pojadę w jedno miejsce w mojej sprawie i po Piotrusia. No i coś może o tym Piotrusiu wam opowiem, ale go już nie pokażę. Ta sytuacja, słuchajcie, to co mnie spotkało, nauczyło mnie jednego. Nigdy w życiu już nie pokażę tak syna w internecie, jak do tej pory to robiłam. I nigdy w życiu nie przedstawię tyle informacji ze swojego życia prywatnego, co pokazałam. Teraz wsiadam do samochodu i dlaczego, i dlaczego takie, takie straszne, radykalne decyzje podjęłam? Zostańcie ze mną do końca, to wam wszystko powiem. A ja jadę dalej, walczyć o dobre imię. Słuchajcie, tak mnie w sądzie długo przytrzymali, że nie udało mi się już załatwić jeszcze jednego urzędu, do którego chciałam jechać, ale dojechałam teraz. No to dobra, dobra, to co się odwlecze, to nie ucieczę. Jeszcze wrócę do tego, że nie udało mi się dojechać do tego urzędu na czas. Załatwię to jutro. Teraz jestem po, Piotr, jestem po Piotrusia. Dojechałam do internatu, gdzie jest Piotruś, u sióstr zakonnych. Odbierzemy Piotrusia i jedziemy z Piotrusiem kupić mu kapciuszki do szkoły, bo jeszcze nie ma. Niestety. Słuchajcie, godzina siedemnasta trzydzieści. Myśmy dopiero dojechali do domu. Kupiliśmy w Smyku kapcie. Dlatego Asiora, który tam siedzi z tyłu, pokażę go, słuchajcie. O, o, siedzi. Widzicie? Widać go? Widać go. Kupiliśmy kapcie, zjemy coś i w końcu powiem wam, co się u nas dzieje i, i co będzie dalej. Ok? No. Słuchajcie, jestem cholernie zmęczona. Mamy godzinę dwudziestą piętnaście. Powiem wam szczerze, ja do tej pory zawsze byłam pełna życia i wigoru. Yy, ale coś ostatnio się u mnie w organizmie zmieniło. Jestem tak zmęczona, że ja już z synem po godzinie dwudziestej pierwszej idziemy oboje spać. Dobra, wezmę łyk wody. Jestem w, do, jestem w domu, syneczek jest on koło mnie, oczywiście go nie pokażę. I powiem wam, co się wydarzyło. Powiem wam tyle, ile mogę powiedzieć, czyli bardzo niewiele, ponieważ sprawa jest gruba, sprawa jest obrzydliwa yy, i bardzo jestem ciekawa, jak to się dalej potoczy, powiem szczerze. Pić mi się chciało, słuchajcie. O, synek się czymś zdenerwował, więc szybko będę kończyć. Ktoś obrzydliwy, ktoś podły, ktoś yy, bez żadnego w ogóle, bez żadnego rozumu, yy, nie myślący, co może się stać po tym, co zrobił. Słuchajcie, yy, założył stronę obrzydliwą, na której mnie bardzo oczerniał. Wstawiał moje zdjęcia, moje filmy, moje, moje takie nagrania, które wstawiałam na swoje social media z myślą o tym, że ja pomogę rodzicom innych autystów, w który, w tych filmach opowiadałam, opowiadałam o autyzmie. Ja miałam całkiem inny zamiar, inny zarys tego wszystkiego, a wszystkie te nagrania i te filmy zostały wykorzystane przeciwko mnie. Przeciwko mnie, żeby mnie zniszczyć.
Ktoś obrzydliwy pomówił mnie tam, yy, że uzbierałam na zbiórkach łącznie osiemdziesiąt tysięcy, kiedy ja w życiu takich pieniędzy na oczy nie widziałam. Nigdy takiej sumy, sumy nie uzbierałam i yy, już nie będę zbierać, powiem wam szczerze, bo ta sytuacja mnie bardzo nauczyła wielu, wielu spraw, wielu, wielu spojrzeń na życie. Yy, Ktoś obrzydliwy wykorzystał wizerunek też pana Zbigniewa Stonogi, mojego y, serdecznego przyjaciela, tak, mogę go tak nazwać. Bo ten człowiek uratował mi parę razy w życiu życie. Tyłek po prostu. Uratował mnie. I oboje później się jeszcze bardziej utwierdziliśmy w tym, znaczy on się utwierdził, że ja nic nie zrobiłam złego. Yy. Został wykorzystany jego wizerunek, został wykorzystany perfidnie, obleśnie wizerunek mojego syna, yy, gdzie to zostało tak wykorzystane, że ja się zaczęłam zastanawiać, czy ta osoba nie ma coś, znaczy z głową nie tak, to jest raz, ale też w innej takiej bardzo obrzydliwej kwestii, co zostawię to na razie dla siebie, ja, ja się tej osoby zapytam z czasem, czy, czy ma z tym problem jakiś. Yy, no i, że, i mój wizerunek. I swój to ja jeszcze przeżyję, ale tam na tej stronie ten to ktoś bardzo siadł na moje dziecko. Yy, z, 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 po, pomławiając mnie o to, że ja to dziecko zaniedbałam, że jedenastoletni chłopczyk nie mówi, że ja to, że w ogóle, że jestem patologia, o, że to dziecko jest strasznie zaniedbane. Yy, o tym wszystkim dowiedzieli się ludzie, którzy pracują ze mną, pracują z Piotrusiem. I oni się ze mną wstawiają, słuchajcie. Będzie batalia, ja będę się wa- będę walczyć o swoje dobre imię, nie zostawię tego tak. Yy, dlatego od kilku dni jeżdżę do prokuratury i dowożę, dowożę dowody. Muszę teraz skończyć, bo synek wali. Słuchajcie, bardzo, słuchajcie, bardzo mi zależy na tym, żeby ten vlog dzisiaj trafił na YouTube'a, więc nie sprawdzałam, co było w poprzednim wejściu. Yy, nie wiem, czy tam mówiłam o tym, że bardzo bolało mojego męża to, że yy, ja zostałam tam bardzo oczerniona na tej stronie, że został wykorzystany wizerunek z Piotrusia. Yy,